Jeśli chcesz, aby twój komentarz znalazł się na początku kolejnego filmu, napisz w komentarzu zielony, zostaw łapkę do góry oraz subskrypcję. Zapraszam do oglądania. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Foxses. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Fortnite'owym challenge'u. W sumie to będzie pierwszy challenge w nowym sezonie. I teraz tak, w tym challenge'u postaram się zagrać tylko zielonymi brońkami. Znaczy wiadomo, jeden kolor broni, dużo osób o to prosiło, żeby nagrać, więc wybieram sobie kolor zielony i postaram się, no wiadomo, wygrać gierkę, nie? Ale przynajmniej do jakiegoś sensownego miejsca dojść, tam kilka fragów zrobić. <coughs> Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie w miarę sprawnie i że nie dostanę samych szarych i niebieskich przedmiotów, bo trochę by było przykro. No i śmigamy tak. O ty. A to z poprzedniego sezonu gdzieś tam było. Do kupienia chyba, czy do odblokowania za coś, nie pamiętam. O, tu widzę zieloną brońkę, ale tam chłop ląduje jakiś. Nie ląduje tam, dobra. Ty, to pompa jest. To króciutko będę miał typów. Dobra, najsik. Daj mi zielony karabin. No nie, RPG dałeś akurat niebieskiego. Kurde, jak na złość. Abym kogoś zbejtował tym RPG-iem, że na przykład bym się schował do domku i później mu pyk w czoło. A on by myślał, że ja taki borowik jeszcze biedny, nie? Ło, prawie jakiś żelek mnie zabił. A żelek wygląda akurat fajnie, ale gorzej by było z tym, jakby mnie zabił. Na szczęście tak się nie stało. Jakieś śmieszne znaczki kogoś zabijają karabinem. A tu jest item. Za ścianą w skrzyni schowany. Jedyne co to mnie ratuje, to że mam tą pompę, bo tak to by była tragedia już. W ogóle połowa osób się już wybiła. Masakra. Ile ten pistolet tak by the way obrażeń zadaje? 25. Ach, te zielone brońki. Dobra, zagramy trochę agresywniej. Zobaczymy, czy się opłaci, czy będzie rip.
Okej. Chyba ktoś sobie poszedł z tego domku. Ja tym pistoletem to sobie mogę, nie? Ja tym pistoletem sobie mogę postrzelać. Ty, tam chłop jeszcze jakiś wyskakuje. Chłop wyskoczył z chaty. Co ty robisz? Dobra, tamten pół życia nie ma już. Prawie. Chłop go wywalił. Dobra, elo. Tej dobra, bo go chłop wywalił, ale ja nie wiem gdzie. Gdzie tam ten chłop jest? No nie mam jak się bronić. No gościu, ja maców nie mam, daj sobie spokój. Dobra, już trochę mam. <laughs> Szybko ucieczka. No chłop mi chce cały dom wysadzić, gościu. Dobra, on nie wie, on nie wie. Szkoda, że tego zrzutu nie mam z drugiej strony. To by było dużo prościej. Dobra. Taktyczne wycofanie się. Jezus, ja się boję normalnie tych powiadomień. Wyskakuje ci nagle jakiś medal na cały ekran. Nie wiadomo, co się dzieje. Jest. Proszę, żeby więcej ich nie było. Dobra, okej. O, ta pompa bierze 80. No to dobra. Wezmę ją.
Tu sobie weźmiemy jeszcze tak. Fajna kuchnia, polecam. Super lodówka. Bardzo fajny okap. Dobrze, bardzo dobrze. Najważniejsze, <laughs> że przeżyłem, nie? Oczywiście możecie wszyscy pisać, jakie macie pomysły tutaj na challenge i tak dalej. To myślę, że już osoby, które stale, że tak powiem, oglądają filmy, wiedzą. A do nowych osób teraz apeluję dokładnie tak, żeby nie bać się napisać komentarzyku. Bo sami wiecie, że ja czytam komentarze i jak mi się coś spodoba, to robimy taki challenge. Nie mówię oczywiście, że wszystko robimy jak leci. Niektóre challenge to są, no, takie niezbyt dla mnie, że tak powiem, jeśli chodzi w ogóle o skilla, jakieś takie triki. Ale takie normalne challenge jak najbardziej. O, tu jest ten zrzut. A ja tak chodziłem, patrzę się na tą wodę, bo bym sobie coś tam złowił. Dawaj, złów coś fajnego. O, daj rybę. Dziękuję. Plus 50 zdrowia, no i najsik. Przydatne to jest to, że ci tam podpowiada. Ja bym się na przykład zastanawiał, ile dodaje taka rybka. Pewnie tam jest napisane, jak sobie kliknę i tak dalej, ale po co, jak mi się wyświetla. Dobrze, zielone broniki. Tu jest PM i K. Ja i tak P90 w sumie nie lubię grać. Nie wiem, jak się strzela z niego w tym sezonie, ale ogólnie to mi jakoś nie przypadło do gustu. <coughs> Także tego. Okej, mamy w sumie wszystko na fulla, jedyne co to mamy matsów mało trochę. Expik się wbija. Możecie napisać oczywiście, jaki macie stopień. Zardzewiała puszka. Zadawać niewielkie obrażenia mogę puszką. Jakie macie stopnie, poziomy i tak dalej. Chętnie sobie poczytam. Pewnie macie większe ode mnie, bo ja ostatnio trochę mam mniej czasu na granie. Ale ja się tam z tym pogodzę. Nie ma problemu. Okej, mamy trapa. Trap jest w sumie zieloną bronią, jakby nie patrzeć. <gasps> Koleś tam biegnie.
Kurde, zapomniałem, że ja mam karabin ten taki śmieszny. Dobra, grzej maszynę, gościu. O ty! Chłop, co robi? Raszujemy go. Raszujemy go łodzią. Skurczybyka. On będzie w szoku, nie będzie wiedział, co się dzieje. Pa, nagle strzelanina wszędzie dookoła. O kurde. Ty, złotego miał. Skurczybyk. Nie mogę go podnieść nawet. Nie, nie mogę wziąć niebieskiej. Przepraszam. <laughs> Tak się dzieje, jak się fajtuje i się staram brać jak najlepsze itemy, ale spoko, na chillku. Zapomniałem w ogóle, że mam tego Skara. Myślałem, że mam M-kę. Znaczy Skara, Famasa. Tak mi się zdawało trochę. Ajsik. On się tu z kimś strzelał jeszcze? Chyba nie. Bo on tak nie celował do mnie i oddał strzał, chyba jak ja go trafiłem, to on się przestraszył trochę. Tak mi się trochę zdaje. Ale przynajmniej mam dużo maców, to ważne. Nie będę już tą łodzią pływał po tym lądzie, chociaż wiem, że się da praktycznie całą mapę Tam ktoś biega. Przepłynąć, czy tam przebiec. Wolę w sumie póki co grać bardziej tak na blisko, kontaktowo, niż się strzelać na pół kilometra z kimś. Ale tam mi się zdaje, że kogoś widzę, jak sobie łowi ryby. Jest on w miarę w strefie. Także możemy spróbować sobie do niego podejść. On tu gdzieś za chwilę powinien uciekać, jeśli to faktycznie był gracz. Tak, awanturę tam mają. Idę do nich. Tu gdzieś... Nie. Tam się strzelają. Dobra. Dobra, w sumie teraz strefa gra na moją korzyść. Ty, on tu już jest, skubaniutki. Chłop kraulem płynie.
Dobra. Ty, bo tu się jakieś dzikie triki zaraz będą robić. Kurde, nie skolapsuję im tego tak łatwo. Ale i tak oni się tam posypali już. O, itemy lecą z nieba. Najsik. O kurde. Sorry, że się tak mało odzywam, ale wiecie, jak się skupiam na jakimś tutaj w miarę fajtowaniu, to tak to niestety niekiedy wygląda. Ej, no nie. No goście. No nie, on mnie zatrapuje teraz. No kurde. Nie wolno tak. On miał legendarną pompę, to jest niesprawiedliwe. Jeszcze był jakimś śmiesznym szkielecikiem. Nie robi się tak. Trudno, no ile tam miałem? Miałem kilka fragów. 8. miejsce mam. W sumie gdyby nie to, że nagle było 5 osób koło siebie, to może by było lepiej. Aczkolwiek on też na pewno umrze jeszcze. Nie możesz tego wygrać, typie. Nie wolno. Dobra, on to wygra. <laughs> Tak czy siak mam nadzieję, że wam się challenge podobał. Piszcie oczywiście koniecznie propozycje challenge'y w opisie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, zostawiania łapek do góry, do wspierania mnie z kodzikiem twórcy Foxses2 w Fortnite, do bycia po prostu na bieżąco z rzeczami, które się dzieją na kanale. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!